Dziś mamy takie wspaniałości na obiad i postanowiłam, że się tym z Wami podzielę, ponieważ uważam, że jest naprawdę super i warto sobie coś takiego przygotować. Czasu nie zajmuje bardzo, bardzo dużo i jest to około pięćset gram piersi z indyka. Indyk dlaczego, a nie kurczak? Ano dlatego, bo indyk jako delikatniejszy stwór nie może być szprycowany tak jak indyki w tych hodowlach przemysłowych, po prostu by zdechł. Dlatego indyk jest lepszy niż kurczaka, no chyba że lubicie i możecie sobie pozwolić na kurczaka eko z wolnego wybiegu, wtedy kurczak. Sama kupuję tylko takiego kurczaka, no natomiast robię to dość nieczęsto, no ze względu na cenę, tak, ale uważam, że jeżeli jeść, pożywić się należy przy okazji, a nie tylko napchać brzuch, więc ja odżywiam i pożywiam. <laughs> I tak, więc indyk, papryka czerwona, papryka żółta, nie wiem, w zależności od rozmiarów. Ja tu mam po cztery sztuki, mam tu cztery cebule oraz cztery buraki. I wszystko to się będzie piekło przez około czterdzieści pięć minut w piekarniku Duracool, dwieście stopni, tak to wygląda na surowo. Smaczne, pożywne, że się dzielę. Zróbcie sobie. Smacznego.